Każdy artysta, malarz ma swoją wyobraźnię co do malowania. Albo widzi to, albo odgapia. Większość artystów odgapia, ale nikt nie powie, bo komu ma się pochwalić. Ja sam raz maluję nietypowe malowidło, z tego względu, że wyobraźnię mam taką co do kwiatów sprzed kilku milionów lat. Nikt nie wie, jak wyglądały. Dlatego to jest moja wyobraźnia. Zainteresowało się dwie osoby tymi malowidłami, które maluję, i wysyłam je do Czechosłowacji. Zobaczymy, może ktoś w Polsce na to zwrócił uwagę. Jest to taki teraz nowy trend. Malowanie na deskach, wieszanie na suficie. Dlatego pokażę z bliska, jak to wyglądało. O, to jest deseczka już. O, taka. Tu już jest druga, wymalowana. A tutaj następne dwie. I one pójdą właśnie na sufit. Te dwie są zamówione. Właśnie takie wzory, też średniowieczne. Pani se kazała kwiat czwarty wymiar narysować. I to na tyle. Pozdrawiam.